W warszawskim dniu czas na kolejnego gościa i kolejne spotkanie. Gościa wyjątkowego, bo z naturą bardzo obcującego, z taką naturą też wyjątkową, bo mieszkającą w samym centrum stolicy.
Mm. Ale taką dziką, więc to w ogóle wszystko jest zupełnie niezwykłe.
No właśnie, tak. No dobrze, przedstawiamy w takim razie naszego gościa.
Janusz Sielicki, witamy bardzo serdecznie, Stowarzyszenie na Rzecz Dzikich Zwierząt Sokół.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaglądają Państwo w te gniazda, my robimy to razem z Państwem. 4 jaja sokolica zniosła na pałacu.
Tak, na Pałacu Kultury mamy już teraz 4 jaja, 20 marca zniosła czwarte. No i od tego czasu liczymy 32 dni, czyli około tam 21 kwietnia powinny się zacząć kluć pisklęta.
O, widzimy ją teraz, jak siedzi w rogu swojego gniazda, swojej miejscówki.
To trzeba od razu powiedzieć, że możemy na żywo obserwować to, co dzieje się w tym gnieździe, nie tylko w tym, być cały czas z tymi ptakami, obserwować, co się dzieje. To pałac...
Nie, nie.
Nie, to jest... Gdzie to jest, panie Januszu?
W tej chwili nie możliwe.
To będzie chyba Płock. To będzie chyba Płock i ten komin w rafinerii, a za chwilę zerkniemy jeszcze do Pałacu Kultury. Czyli co, 32 dni od momentu, kiedy to jajo się pojawia w gnieździe, liczycie.
Ostatnie, bo to jest właśnie taka ciekawostka o wysiadywaniu jaj. Temperatura ciała człowieka to 36,6.
Tak jest.
W bajkach ludzie biorą te jaja, prawda, i je wylęgają. A jest to niemożliwe. Dlaczego? Ponieważ temperatura ciała ptaków jest dużo wyższa. Przy 40 stopniach człowiek już jest zagrożony, nasze życie, tak? Ptaki mają zupełnie inny metabolizm i ich standardowa temperatura to jest 42 stopnie. A w czasie wysiadywania jeszcze 2 stopnie wyżej. I to jest też ważne, bo to dużo energii, którą ptaki muszą przekazać jaju, żeby ten embrion mógł się rozwijać. Do tego jeszcze dodatkowo, jak patrzymy na ptaka, wydaje się, że on jest cały opierzony. No ale jak ktoś skubał kurę, to wie, że to nieprawda, ponieważ większość ciała nie jest pokryta piórami, nazywamy to apteriami. Natomiast do wysiadywania jaj u ptaków i u samicy, i u samca pojawiają się takie specjalne pola, bardzo mocno ukrwione, bo jak dotykamy normalnie skóry ptaków, to ona jest zimna. Natomiast w tych miejscach jest bardzo gorąca, a bardzo mocno ukrwiona i w okresie właśnie wysiadywania służy do tego, żeby, tak jak widzimy, jak ptak siada na tych jajach, to tak się, prawda...
To jest, panie Januszu, obraz na żywo i to też informacja tak, dla naszych widzów.
A teraz tak, to jest Pałac Kultury.
To się dzieje w tej chwili w gnieździe, a sam proces tego wykluwania też będziemy mogli zobaczyć?
Najczęściej to się dzieje wtedy, kiedy samica siedzi na jajach.
Aha.
Możemy zobaczyć, jak na jaju pojawią się pierwsze pęknięcia za około, a w tej chwili 3 tygodnie. Bo to jest tak, że te jaja najpierw od spodu pisklę ma na dziobie taki specjalny ząb, którym przebija skorupkę i potem obraca się wewnątrz i robi naokoło dziurę i dzięki temu się otwiera. Co jest jeszcze ciekawe u ptaków drapieżnych, tak wszyscy pewnie pamiętają, że jak się na przykład kurczęta wylęgną, to wszystkie są od razu, prawda, gotowe i żeby wybiec z gniazda.
Tak jest.
A są zagniazdowniki czy kaczki na przykład. Natomiast u ptaków drapieżnych jest inaczej. Samica składa co 2-3 dni jajo Natomiast na początku wysiaduje tak nie na 100% i od ostatniego zaczyna wysiadywać już bardzo poważnie. Dzięki temu te jaja składane są co 2-3 dni, a pisklęta wylęgają się co jeden dzień. Ma to też bardzo duże znaczenie z punktu widzenia szans na przeżycie. Jeśli jest mało pożywienia, no to oczywiście te najstarsze dostają go więcej i mają większe szanse. Jeśli jest dużo pożywienia, wyżywają wszystkie. Także natura ustawiła to w ten sposób, żeby na wszelki wypadek zabezpieczyć, żeby nie wszystkie młode cierpiały z powodu na przykład głodu, tylko żeby miały szansę przeżyć największej ilości.
A jak natura ustawiła podział obowiązków w rodzinie, kiedy już maluchy się pojawią, to jak to wygląda? Co się będzie działo w tych kolejnych dniach po ich narodzinach?
Podział obowiązków jest taki, że w ogóle to samiec zajmuje terytorium, a samica do niego dołącza. Dzieje się to w ten sposób, że w czasie toków samiec ofiarowuje jej jedzenie, udowadniając, że będzie w stanie ją wykarmić. Bo teraz jak ona siedzi na jajach, to całkowicie jest zależna od samca. Praktycznie nie poluje, to samiec cały czas przynosi jedzenie dla niej. Później jak te pisklęta się wyklują, to również przez pierwsze 2-3 tygodnie to głównie samiec je karmi. Potem samica zaczyna również polować. Na dokładkę ważne jest to, że samica jest o 1/3 większa, w związku z tym poluje na trochę większe zwierzęta niż samiec, w związku z tym jest w stanie szybciej i więcej tego pożywienia przynieść, a te młode bardzo szybko rosną w ciągu 6 tygodni od takiego kilkunastogramowego pisklęcia. Na przykład samica dorasta do kilograma.
A ona schodzi z tych jaj? Czy to jest tak, że ona już usiadła i zostaje tam przez miesiąc?
Nie, nie, nie. Ona codziennie parę razy schodzi z jaj. Wtedy samiec ma szansę nawet na nich posiedzieć przez 15 minut.
A czyli też pomaga w
Tak, tak. No, pomaga głównie pożywieniem, ale również przy wysiadywaniu.
Wysiadywaniu.
Natomiast samica na te kilka minut zawsze musi zejść, żeby na przykład zjeść, trochę nogi rozprostować.
nogi rozprostować, wyciągnąć skrzydła, wiadomo.
Tak. Zresztą te nogi też jest ciekawy temat, bo jak Państwo będą mieli okazję kiedyś zobaczyć, jak samica wchodzi na jaja, to tak bardzo specyficznie te szpony, które są bardzo ostre i służą do zabijania, a tak zwija, żeby nie uszkodzić tych jaj. To bardzo ciekawie wygląda, a można to zobaczyć w naszym podglądzie wielokrotnie. Teraz nie tylko zresztą w Warszawie, bo mamy tych podglądów około 20. W jednym z gniazd w Kawęczynie mamy trzy jaja, jeszcze jedno pewnie się pojawi, a na przykład w Lublinie tych jaj jest 5. W związku z tym tam będzie jeszcze więcej do nakarmienia piskląt.
No właśnie chciałem zapytać, czy Warszawa może na rekord idzie z tymi czterema, ale już...
<laughs> Ale jednak nie.
Nie, nie, to jest taki standard, że sokoły mają 4 jaja, czasami 3, czasami 5, ale tych 5 to jest naprawdę rzadkość. Akurat w Lublinie mamy taką samicę wrotkę, która już od wielu lat składa 5 jaj i z reguły udaje mi się wyprowadzić wszystkie młode, cały ląk 5 sztuk.
Tradycją jest, do której już nas Państwo przyzwyczaili, że wybieramy imię dla pisleków, dla maluchów. Czy ten konkurs już jest ogłoszony, czy już można wymyślać imiona?
Znaczy wymyślać już można. <laughs> Ale mniej więcej za jakieś 2 tygodnie zaczniemy zbierać imiona. Potem z tego, co zaproponują warszawiacy, wybieramy po 10 do głosowania, potem odbywa się etap głosowania i w momencie, kiedy obrączkujemy młode sokoły, jesteśmy w stanie stwierdzić, czy to są samce i samice. Wtedy mamy dwie listy dla imion dla samca i dla samicy, no i odpowiednio do tego, ile ich będzie, takie dostaną imiona.
A rodzice z Pałacu Kultury, przypomnijmy, jak się nazywają?
To jest Giga i Franek. Franek jest znany z tego, że wcześniej mieszkał na Bielanach.
To jest słynna historia przeprowadzek sokołów, tak? <laughs> Cała telenowela.
Zresztą też jest ważne to, że Franek jest ptakiem reintrodukowanym, czyli wychowanym w hodowli i wypuszczonym specjalnie w tym celu. Ponieważ sokół wędrowny generalnie w Polsce wyginął w latach 60., jak również w większości Europy i Ameryki Północnej na skutek DDT. Ten środek chemiczny, kiedyś popularny pod nazwą azotox, powodował, że skorupki jaj były cieńsze i w związku z tym te jaja pękały pod wysiadującą samicą. No i sokolnicy zaczęli je hodować, wypuszczać. No i w tej chwili mamy ponad 30 par w miastach, już około 20 par w lasach, a są też w górach, więc mamy tę populację, która powoli, powoli wraca.
No, trzymamy kciuki za młode pisklaki i za to, by jak najwięcej takich dzieciaków przychodziło na świat, sokolich.
Tak jest. Dziękuję, żeby co najmniej, żeby było tak jak w Lublinie, tak?
<laughs> Przynajmniej, że dokładnie tak.
Bardzo dziękujemy. Janusz Sielicki, Stowarzyszenie na Rzecz Dzikich Zwierząt Sokół, gość Warszawskiego Dnia.
Dziękuję.
No my zachęcamy Państwa, żeby wejść na stronę stowarzyszenia i tam podglądać, zajrzeć do gniazda, nie tylko tego na Pałacu Kultury.